Zaczynamy od kupieckiego ultimatum. Albo Radzymińska, albo powrót na koronę stadionu dziesięciolecia. Kupcy żądają obiecanej we wrześniu budowy centrum handlowego. tysiąc czterysta osób w referendum opowiedziało się za przeprowadzką na Targówek.
To jest dowód. Natomiast tu ta mała cząstka ludzi chce na, na Marywilską.
Tylko siedem procent przeciwko Radzymińskiej. Taki jest wynik referendum, w którym, jak twierdzą przedstawiciele stowarzyszenia, wzięło udział prawie osiemdziesiąt procent handlujących na stadionie.
Na, na Radzymińskiej wiemy, że będziemy tam pracować.
Dojazd jest.
Dojazd jest dobry, klienci są.
A tego ich zdaniem nie gwarantuje lokalizacja przyszłego centrum wskazana przez miasto przy Marywilskiej.
To jest nasz warsztat pracy, miejsce pracy. Wejdziemy na koronę wszyscy, jednogłośnie.
Weszliśmy dobrowolnie z tego względu, że były propozycje wysuwane w naszą stronę. Nie chcieliśmy robić żadnych problemów i żadnych konfliktów z miastem i z innymi władzami. Niestety nikt nas nie słucha i chyba nie będziemy mieli wyjścia innego.
Innego.
W związku z tym, że są apele do pani prezydent, jeżeli chodzi o ulicę Radzymińską, pani prezydent przemyśli tę sprawę i podejmie decyzję. Jeszcze nie ma ostatecznej decyzji.
Ale miasto nie jest właścicielem tych gruntów. Radzymińską kupcom gwarantowała specustawa Euro dwa tysiące dwanaście i decyzja poprzedniego rządu.
Przekazująca działkę przy ulicy Radzymińskiej z Agencji Nieruchomości Rolnej w trwały zarząd Ministerstwu Sportu i Ministrowi Sportu i Turystyki na docelowe miejsca pracy dla kupców.
Sprawa nie jest zamknięta. Resort nie przejął bowiem gruntu, a w przesłanym do nas oświadczeniu czytamy: Ministerstwo Sportu nie ponosi odpowiedzialności za organizację handlu na terenie Warszawy.